W lewym głośniku człowiek, który informuje o tym, co ważne, Maciej Orłoś. W prawym głośniku ten, który to, co ważne, poddaje surowej ocenie, Niekryty Krytyk. Wywiady stereo. Jedno pytanie, dwa punkty widzenia.
Gdybym mógł być superbohaterem w rzeczywistości, to postarałbym się być takim superbohaterem, który może pomóc innym, na przykład uratować kogoś albo, albo wybawić z jakiejś opresji życiowej. Nie, nie tylko uratować w sensie, że ktoś tonie i się go ratuje, albo wyciąga z płomieni, albo z paszczy smoka, tylko no, że komuś jest źle w życiu i można mu pomóc. No, o tym mówię.
Gdybym mógł być superbohaterem, byłbym Supermanem, bo zawsze fascynowało mnie zakładanie majtek na spodnie. Tylko frajerzy zakładają majtki pod spodnie. Oczywiście umiejętność zatrzymywania pociągów też ma swoje zalety. Szczególnie w Polsce podczas strajków na kolei.
Uważam, że kobiety za kierownicą radzą sobie świetnie. Oczywiście zdarzają się hmm, takie panie za kierownicą, które, hmm, które jeszcze powinny popracować nad swoimi umiejętnościami kierowniczymi, ale teraz powiem może coś niepopularnego, natomiast uważam, że byłoby dużo bezpieczniej na drogach w Polsce, gdyby tylko kobiety prowadziły auta. Gdyby to tylko kobiety jeździły samochodami. Nie mam, nie znam tych statystyk, ale jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt procent wszystkich wypadków powodują mężczyźni, nie kobiety. Czyli możemy sobie tam się podśmiewywać z pani, która trochę niezdarnie wyparkowuje samochód albo robi jakiś dziwny manewr, ale to są drobiazgi. Uważam, największe zło w Polsce, a wiadomo, że bezpieczeństwo na polskich drogach w ogóle jest bardzo, bardzo, bardzo poważną i tragiczną sprawą, a więc, że największe zło w Polsce to są mężczyźni za kierownicą, wariaci, szaleńcy, debile.
Uważam, że kobiety za kierownicą pomyliły siedzenia. <laughs> Żartuję, kobiety bardzo dobrze radzą sobie na ulicy. To nie miało tak zabrzmieć. A tak naprawdę kobiety to świetni kierowcy. Nie, nie trzeba, wrócę taksówką.
Anonimowość w sieci być może się łączy z wolnością słowa, no bo już żyjemy w takich czasach, że ta wolność słowa się tak rozbuchała, że wszystko można powiedzieć, tylko myślę, że nie o to chodziło ludziom, którzy walczyli o wolność słowa w Polsce kilkadziesiąt lat temu, żeby można było anonimowo obrażać innych.
Anonimowość to zdecydowanie jedno z najcenniejszych praw, bo dzięki niemu ludzie z małymi penisami, tacy jak wy, mogą bezkarnie bluźnić na ludzi z dużymi penisami, takich jak ja i Maciek Orłoś.
To, co mogę o Hirku powiedzieć, to to, że jest, że mam do niego duży sentyment i widzę go na zdjęciach, czasami widzę, że jest w świetnej formie, czasami rozmawiamy przez telefon. Natomiast co do Marka, to mogę powiedzieć, że on jest w genialnej formie, po prostu pracuje nad sobą, ćwiczy, chodzi na boks i ma taki power w sobie, przeprowadza takie rozmowy w Teleexpressie z takimi muzykami, to jest po prostu niebywałe. Ja, ja przy nim czuję się taki mały i w ogóle zastanawiam się, co ja tutaj robię.
Marek Sierodzki czy Hirek Wrona? To są ci, którzy razem grali w Jethro Tull? Głupie żarty, cenię i Marka, i Hirka, ale jak mam wybierać przystojniejszego, to poczekajcie, bo muszę się napić wódki.